Dwie bramki, jedna wspaniała asysta. Remis w tym meczu drużyna Kupczyka zawdzięcza przede wszystkim tobie, choć mogłeś stać się ojcem ewentualnego zwycięstwa, gdybyś wykorzystał sytuację z ostatnich sekund spotkania.
Tak, tak się zdarza czasami, że nie wykorzystuje się takich sytuacji, jest mi bardzo ciężko z tego powodu, bo takie sytuacje trzeba strzelać. W trudniejszych sytuacjach dzisiaj zdołałem strzelić dwie bramki, a wydawałoby się w sytuacji, która powinna być strzelona, no nie udało się i jestem załamany.
W tym sezonie stawialiście sobie już dwa cele. Pierwszym z nich było zajęcie miejsca w pierwszej trójce na koniec rozgrywek. Potem było to zdobycie kompletu punktów w pięciu ostatnich meczach. Żadnego z tych celów nie udało się zrealizować.
No taki jest futbol, no, taka jest piłka. Chcieliśmy za wszelką cenę, było to pewnie widać dzisiaj na dzisiejszym spotkaniu, że chcieliśmy. No ale tak jak z gry, no atakowaliśmy cały czas, drużyna z Chojnic grała z kontry. Trzy razy zaspaliśmy w defensywie i strzelili nam trzy bramki. No i przy naszej słabej skuteczności dzisiejszego dnia zremisowaliśmy ten mecz.
Remis w dzisiejszym spotkaniu to sukces przede wszystkim dla drużyny RedDevils, która walczy o ligowy byt.
No tak, nie da się ukryć. Zakładaliśmy sobie już do końca sezonu same zwycięstwa i dzisiaj nie przypuszczaliśmy, że możemy tutaj zremisować. Na pewno ten remis jest dla nas porażką.
W tych trzech ostatnich spotkaniach także gracie z zespołami dużo niżej od was notowanymi. Trzeba pamiętać jednak o tym, że dla każdego z nich to spotkanie z Kupczykiem będzie walką o życie, walką o utrzymanie się w Ekstraklasie.
Dokładnie druga runda sezonu jest tak specyficzna, że właśnie drużyny z dołu są najbardziej zdeterminowane i z nimi gra się jakby najciężej. Dlatego no, będzie na pewno ciężko, ale my w każdym meczu zakładamy sobie 3 punkty i nie możemy już nic stracić po prostu.